Elo, elo, siemandero, witam was w kolejnym odcinku z Pet Sim 99. A w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie potężny opening nowych exclusive eggów. A dokładnie otworzymy ich 100 sztuk i zobaczymy, czy uda nam się dropnąć Huge'a, a może nawet Titanica. Także ty, drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie łapkę w górę, subskrypcji, zapraszam cię do oglądania. I jakby ktoś pytał, co mamy w środku takiego jajka, ile ono kosztuje, jedno jajko kosztuje 40 milionów na dzień dzisiejszy, jak ja to nagrywam. W środku mamy takie ekskluzywy jak Black Hole Axolotl, Black Hole chyba Immortus to jest, Black Hole Kitsune, Huge Black Hole Axolotl, Huge Black Hole Kitsune i Titanic Black Hole Angelus. Więc no powiem tak, no Titanica celujemy najbardziej, tak jak zwykle, ale dzisiaj chciałem takiego Rainbow dropnąć. Jezu, jak ja bym dropnął Rainbow, to ja bym był bogaty. I też te jajka dostałem dzięki Big Games, więc bardzo serdecznie dziękuję Big Games za zasponsorowanie tego odcinka. No bo jak wiecie czy nie, no to partnerzy dostają właśnie jajka, żeby sobie tutaj otworzyć, zrobić kontencik. Także ja też otworzę, tylko pójdźmy sobie na nową mapkę jakąś, bo jeszcze tam nie otwieraliśmy. I tu bez przedłużania zaczniemy ten opening w końcu. Nie wiem, czy na tej mapie na przykład otworzyć. Dobra, pierwsze 8 to sobie może tu otworzymy na luzie. Pierwsze 8, lecymy gościu, lecymy, zobaczymy, co tutaj nam poleci. Tapujemy, tapujemy. Liczę jakiegoś pierwszego huge'a i mamy Titanic pierwszym, uwaga, uwaga, czyżby? Nie, za długo już chyba. Nie, to jest huge, ale jest huge'ik, dobra, zobaczmy, jaki huge'ik pierwszy. I będzie Kitsune! Pierwsze 8 jajek i Kitsune! Co jest? Ej, dobra, opening zapowiada się kozacko. Ile taki Kitsune na dzień dzisiejszy jest warty? Z 400 milionów 300? 364, dobra. Jeszcze tutaj jakby ktoś pytał, mam Axolotla, bo ja otwierałem sobie te jajka z tak z 50 prywatnie, więc mam też Axolotla. Dobra, kozacko opening się zaczął. Pierwsze 8 jajek tak ładnie? Tak się prezentują dwa nowe huge peciki. Do kolekcji brakuje tylko Titanica. I dobra, jestem ultra zadowolony. Mam już całą kolekcję. Ja już jestem spełniony z tego openingu. Jeszcze niech jeden wyleci i będzie normalnie giveawaya. A teraz stajmy sobie w innym miejscu, bo też są nowe mapki. Ja bym poleciał takiej różowej. Gdzie jest ta różowa? Tutaj to było? Chyba tak, chyba tutaj to było. Więc lecimy tutaj i otwieramy tutaj sobie może takie 3 i 3. Zróbmy coś takiego. Zobaczmy, czy 3 i 3 oddadzą. Mamy! Nie, już myślałem, Jezu nie, już myślałem, że kolejna rzecz poleciała. Ale jest chociaż Rainbow Exclusive. Dobra, ja tak będę cały czas zmieniał miejscówki i teraz sobie polecimy znowu na jakąś nową mapę, tylko gdzie by tu tym razem polecieć sobie? Myślę, że tutaj sobie tak otworzymy. O, tu będzie elegancko. I też otworzymy sobie 3 i 1 tym razem. Zobaczymy, czy coś tutaj będziemy mieli. Uwaga, tapuję, tapuję, tapuję i niestety nic, same ekskluzywy. No ale spokojnie, dzisiaj Titanic to musi być, tak jak w ostatnim openingu mieliśmy Sketchcata, to dzisiaj też dropimy nowego. Ten nowy, no nie wiem, który lepszy, widzowie, no Sketchcat jest cudowny, sami doskonale o tym wiecie, ale no ten nowy, no Black Hole również jest przecudowny i też bym go ultra chciał mieć. Preston coraz lepsze Titaniki tu wymyśla i to jest ten problem, bo ja chcę je mieć, a nie mogę.
Także otwieramy kolejne trzy jajuszka, zobaczymy, co z nich tym razem dostaniemy. Tapujemy oczywiście, tapujemy. I mamy Black Hole Kitsuny i jeden Axolotl. Okej, Kitsunki są dobre, bo to są te najlepsze, o ile się nie mylę. Więc tutaj z ekskluzywów nie będę narzekał. Tak, to są najlepsze, tak, to są te 9.5. Dobra, zmieniamy znowu mapkę, gdzie by tu tym razem polecieć. Lećmy tutaj, o, tutaj polećmy sobie. Obok tego Kitusia tutaj, oczywiście Rebirfika. I co, może na tej mapie zróbmy 8 i 1, czemu by nie? Zróbmy 8-1 taktykę, zobaczymy, czy 8-1 taktyka odda. Sprawdźmy, tapujmy, tapujmy. Jest jedno, jest jedno, jest huge'ik, jest huge'ik, Titanic może, proszę, Titanic, Preston, proszę. Ej, możliwe? Nie, za długo, za długo jakby. Jest to huge'ik, ale aksalocik przepiękny. Dobra, dwa huge, co jest? Ej, mega dobrze, z 30 jajek dwa huge? Gdzie ostatnio otworzyłem ponad 50 i był jeden? Dobra, Preston, my się chyba lubimy, przyjacielu. Bardzo dziękuję ci za takie porządne dropy. Oj, chyba ten Black Hole Axolotl to na konkurs poleci dla was. Jest dopiero 30 jajek, mamy jeszcze 70 do otworzenia, leci elegancko. Lecimy może kolejne jajka, pójdźmy sobie gdzieś tutaj na przykład. Z Kitusiem sobie stańmy i otwórzmy może tym razem coś takiego jak 3, 1. O, 3, 1, a czemu by nie? Takie 4 jajuszka. Zobaczmy, co tu będzie. Ej, już myślałem, że rośnie, zapomniałem, że 3, 1 otworzyłem. Ale szczerze, dzisiejszy opening jest git. Teraz poleciałbym w takie miejsce jak spawn. Na spawnie też otwierałem ostatnio, był Titanic, więc dzisiaj też sobie tak spróbujemy na spawnie otworzyć. Myślę, że takie 6 jajek na spokojnie, takie 3 i tu 3. 6 jajek. Dobra, zobaczmy. Stańmy sobie znowu na Kitusiu, popatrzmy z góry, czy coś będzie tu rosło. No tutaj niestety nic, ale mamy Rainbow Exclusive'a, więc i tak jest elegancko. Te ekskluzywy są drogie. Patrzcie widzowie to, dropnąłem nowego Titanica, let's go! No i tak właśnie wygląda ten nowy Titanic i strasznie chciałbym go naprawdę mieć. Huge już mam, ekskluzywy mam, no to tylko tego jednego Titanica nam brakuje. Jeszcze jakby w wersji Rainbow poleciał, jak on by cudownie wyglądał. No zobaczymy, może nam się uda. Idźmy tym razem tutaj i otwórzmy sobie, a takie głupie otwieranie, ale 1, 1, 1, 1 i jeszcze 1. 5 jajek osobno dosłownie. Zobaczymy, czy któreś z nich urośnie. Któreś będzie szczęśliwe? Chyba niestety nie. O, chociaż dobra, mamy! Ej, Titanic to będzie! Titanic! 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 Co jest? Dobra, nie! Co jest? Co jest? Titanic! Nie, bo... Nie! Dobra, nie! Ej, Titanica trafiłem. Co tu się stało? Dobra, nie, dobra. Co? Mamy nowego Titanica. Drugi opening, drugi Titanic. Boże kochany, dziękuję serdecznie Preston, jak ja cię uwielbiam. Ej, to jest drugi mój dream chyba Titanic, on jest tak przepiękny, mamy go, let's go. Ej, drugi opening jajek i drugi Titanic, nigdy takiego szczęścia nie miałem jak dzisiaj. W sumie w ostatnich openingach, ej dobra, jestem tak szczęśliwy, lecimy z kolejnymi jajkami. 45 jajek, przypominam, dwa huge, jeden Titanic. Lecimy teraz 3, 1, 1.
Aż mi ręce tutaj drżą, ale jestem ultra szczęśliwy. Ja już dzisiaj jestem tak spełniony, że nic już nie musi lecieć tak naprawdę. I powiem tak, no ja przed chwilą byłem jeszcze na Discordzie się pochwalić, to wszyscy mnie wyzywali, że go trafiłem. Ale jestem tak ultra szczęśliwy. No ale to dzięki widzom, wiadomo, że tak, gdyby nie wy widzowie, no to wiadomo, żeby nie trafił, bo trzymacie za mnie kciuki 100%, więc otwórzmy sobie teraz coś takiego, jak stajmy tutaj na wieży i drugiego Titanica trafiam. Gościu, normalnie drugi Titanic leci. Jakby drugi poleciał, to ja nie wiem, co by się stało, to ja już bym był chyba najszczęśliwszy na świecie. Albo bym jednego nawet rozdał, może coś takiego byśmy nawet zrobili, takiego deala. Ej, dobra, co jest? No Titanic, nie wierzę w to, no ja dalej nie mogę w to uwierzyć, że drugi Titanic trafiony. Lecimy kolejna ósemka, zobaczymy. Drugi Titanic, czajcie to? Drugi Titanic. Lecimy kolejne 8, no niestety nic nie ma, ale czy ja jestem smutny w ogóle? Ani trochę nie jestem już z tego powodu smutny. Ja już mam dzień zrobiony, ja już mogę kończyć tak naprawdę ten opening. Jest drugi Titanic. Wiecie, co ja muszę teraz zrobić? Tak, widzowie, wiecie, co ja muszę zrobić. Oczywiście zrobić zdjęcie i wysłać Roxkowi. Tak, dokładnie, bo zawsze Roxek trafiał te Titaniki, teraz się role odwróciły. Zdjęcie wysłane Roxkowi, czekamy na odpowiedź, lecimy dalej z openingiem, bo nie mogę przerywać. 4 jajka tym razem, 4 jajka, zobaczymy, co z nich będziemy mieli. Tu chyba niestety nic, tu niestety nic, zostało nam jeszcze 30 jajek. Ej, dobra, co tu się dzisiaj dzieje, naprawdę. Patrzcie, jaki on jest cudowny, ja wam będę się chwalił codziennie. Wbijajcie, live są codziennie, pytajcie, jak tam Titanic, będę co chwilę odpowiadał, że świetnie. No jest przecudowny. Zostało nam 30 jajek, to zróbmy coś takiego, że 3, 6, 9, 10. O, tak 10 sobie otworzę. Zobaczymy, czy coś z nich jeszcze urośnie. Chyba już nie, no chyba już za dużo szczęścia. No dobra, no tu z dyszki niestety nic nie poleciało. Zostało jeszcze 20 jajek. Więc zrobiłbym coś takiego, że jeszcze 8 i 3. 8, 3, co nam daje łącznie ile? 11. Zostało nam 9 jajuszek, czy któreś urośnie? O, już po tym Titaniku nic nie chce rosnąć, niestety. No to co? Zostało nam ile łącznie? 9 jajek. To 3 po 3 chyba zrobimy, albo 8, 1, jak widzowie proponujecie? Ja proponuję 8, 1. I tak też zróbmy oficjalnie 100 jajek otworzone. Jeszcze jakby jedno urosło, byłbym zadowolony, ale nie musi. Jest jeszcze jedno, dobra. Nie, to jeszcze jeden Titanic może, co Preston? Jeszcze, nie, ten już za długo, ten będzie huge, ale ja nie narzekam, powiem tak, nie narzekam. Rainbow Huge Black Hole Kitsune. Rainbow Huge, Rainbow Huge, dobra. Co tu się... Dobra, to jest za mocne, to jest za mocne dzisiaj. Rainbow Huge warty 2 biliony. Tak o. Rainbow Huge warty 2 biliony. To jest za mocne. Ja na pewno sobie go sprzedam, bo nie chcę mieć takiego drogiego huge'a w eku. I pewnie zrobimy sobie na live'ach jakieś konkursy za akurat tego, zasponsorujemy jakby. A dzisiaj też zrobimy sobie malutki konkurs, a mianowicie rozdamy sobie tego Huge Black Hole Axolotla. Jeżeli chcecie wygrać, napiszcie wasz nick w komentarzu. I serdecznie dzięki każdemu, kto kibicował.
Póki co to na tyle. Myślę, że opening udany, łapeczkę zostawioną, no bo chłopie, Rainbow Huge, Titanic, no lepszego szczęścia być nie może. Jeszcze na zakończenie dam challenge. Roxek Bambiku, czekam, aż ty wreszcie trafisz Titanica. PS jeszcze jak dogram, ja zapomniałem, że on w ogóle lata, co jest? Patrzcie, jak on kozacko lata. Ej, dobra, nie, ten Titanic cudowny, po prostu cudowny. A póki co, dzięki jeszcze raz i siemanu!